Jest czwartek, dziewiętnastego września, minęła godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Konrad Moreno, pora na wieczór z grami Lotto. Ale zanim rozpoczniemy losowania, kilka słów o wygranych w zdrapkach. Wygrana w wysokości dwustu ośmiu tysięcy złotych w zdrapce Ekstra Pensja trafiła do gracza z Goświnowic. Gracz Suwałk w zdrapce Lotek wydrapał wygraną w wysokości czterdziestu tysięcy złotych. A los zdrapki Szczęśliwe Linie trafił do gracza z Rawicza z wygraną w wysokości trzydziestu sześciu tysięcy złotych. Serdecznie gratuluję. Jutro zaczyna się kolejna promocja w Multi Multi i potrwa do niedzieli. Tym razem grając w Multi Multi warto typować sześć liczb, bo każda wygrana będzie powiększona o pięćdziesiąt procent. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. Wylosowane zostały liczby siedemdziesiąt trzy, trzydzieści pięć, siedemdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, siedem, sześć, sześćdziesiąt jeden, dwanaście, dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery, dwadzieścia sześć, sześćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt, trzydzieści dwa, czternaście, dziesięć, trzydzieści siedem. Liczba trzydzieści siedem jest plusem. Najłatwiej o wygraną w Mini Lotto w tym miesiącu w losowaniach tej gry padł już osiemnaście piątek. Ostatnio notowaliśmy w miejscowości Skępe i wyniosła ponad trzysta dziesięć tysięcy złotych. Gratuluję. Losujmy.
W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia, trzydzieści osiem, pięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć. Żeby wygrać dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w kaskadzie, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb na swoim losie. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, jedenaście, trzy, dwa, dziesięć, szesnaście, czternaście, trzynaście, sześć, dwanaście, dziewięć. W Superszansie można wygrać dwa miliony czy sto tysięcy złotych. Taką wygraną zdobył wczoraj gracz w Lublinie, który aktywował numer Superszansy przy okazji gry w Multi Multi. A oto drugi dziś wylosowany numer Superszansy. dziewięć, cztery, dziewięć, sześć, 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 sześć. Gratuluję zwycięzcom. A w Ekstrapensji przy grze za pojedynczą stawkę można zdobyć pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. W tym roku padło już dwadzieścia wygranych tej wartości. Trzymam kciuki za kolejną. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie.
Oto wylosowane liczby. dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, dwanaście, dwadzieścia trzy. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba cztery. Do zakładu Ekstra Pensji warto dopłacić złotówkę i zagrać o sto tysięcy złotych wypłacane od razu w Ekstra Premii. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. Oto wylosowane liczby. dwanaście, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba trzy. W tym roku w Lotto i Lotto Plus padło już czterdzieści siedem szóstek, a za chwilę będzie okazja na kolejne. Ta trafiona w Lotto może być warta ponad jedenaście milionów czterysta tysięcy złotych, a trafiona w Lotto Plus będzie warta milion złotych. Trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów. W kasetach maszyny losującej znajduje się po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. trzydzieści pięć, pięć, jeden, trzydzieści jeden, trzydzieści, czterdzieści dziewięć. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus.
dziewięć, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć. Wyniki losowań znajdą Państwo na stronie lotto kropka p l. Przypominam, że poprzez tę stronę można też zawierać zakłady wybranych gier Lotto. Jedną z nich jest Eurojackpot. W jutrzejszym losowaniu do zdobycia będzie sto dziewięćdziesiąt milionów złotych. Zachęcam do gry. Nasze spotkanie dobiega końca, ale zapraszam Państwa w imieniu Marii Zwierzyńskiej na jutrzejsze popołudniowe losowania. Życzę spokojnej nocy. Dobranoc.
Paweł i Tomek to bliźniacy. Prawie, bo Tomek wygrał ekstra pensję i ma ekstra nastrój, ekstra luz i ekstra spokój. Ty też graj o pięć tysięcy złotych miesięcznie przez dwadzieścia lat lub o sto tysięcy złotych od ręki.